Serwus muzykanci. Już o 20 właśnie trwają przygotowania. Spotykamy się na pożegnalnym szkoleniu z gry na akordeonie. Będziemy żegnać wakacje bez akordeonu oraz będziemy żegnać problem połączenia, braku synchronizacji rąk na akordeonie. Także zapraszam Cię, jeżeli masz taki problem, zapraszam Cię o 20. akademiamuzykanta.pl/live. Zostaw tam szybko swojego maila, system od razu podeśle Ci link do tego szkolenia. Jeżeli nie masz już tego problemu, możesz też być, przywitaj się na czacie. Fajnie jest być i bardzo to motywuje być z innymi uczestnikami, przebywać na czacie, rozmawiać sobie. Także jeżeli masz czy nie masz tego problemu już, widzimy się o 20, także zapraszam Cię serdecznie.